Nikt z was nie przeżył nigdy takiej zabawy jak Alicja w tej chwili, zjeżdżając w szklance, znaczy w tym, w filiżance, bez żadnych jakichkolwiek pasów, pionowo w dół. No i proszę, i kompletnie bez żadnego szwanku dojechała na miejsce. Bo tak właśnie Alicja funkcjonuje. Okej. No dobra, Alicjo. Co masz dla mnie? O, mamy kota. Gdzie on się pojawił?
The mansions of this desolate tract are unknown to all but the inhabitants.
O, cześć kocie. No to dobra rada, że nikt nic nie wie oprócz mieszkańców tego miejsca. To naprawdę nie najgorzej, kocie. <laughs> W ogóle teraz tak, zastanawiam się, co ja mogę sobie upgrade'ować, jakie rodzaje broni, czy już mam wszystkie cztery rzeczy, czy to są nie, czyli... Czyli ta... Myślałem, bo nie, po prostu się zastanawiałem nad tym, czy parasol i te bomby są jakby tymi pozostałymi dwoma brońmi, które mogę sobie upgrade'ować, czy też nie. Dobra, tu coś jest. Tutaj są króliczki. Aha, dobra. Czu, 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 czu. Czu, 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 czu. Czu, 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 czu. Okej, udało się. Dobra. O, oni coś tutaj mówią o śmierci. Tak, bardzo tematycznie do Lucjusza. O śmierci trochę musi być. Alicjo! Tu jest jakieś wspomnienie, bierz to, bierz to wspomnienie.
The industry thrives on
I don't really care, stary.
ruination.
Co ty mówisz? Naprawdę mnie to mało obchodzi.
Consider in Australia.
Okej, jeszcze jeden. Okej. Drzwi się otworzyły i możemy ruszać dalej.
We might liquidate what remains of your inheritance.
Jej, Alicjo, jesteś zajebista. Chociaż jesteś chora umysłowo, to jesteś zajebista. Bum. Przeszliśmy przez drzwi, tutaj jest troszeczkę skakaniny. Widzę, tam jest wyjście, do którego się musimy dostać. Tu są pięści, które mnie pewnie zmiażdżą i zniszczą w dość, w dość szybkiej materii. Okej. Cyk i cyk. Trochę ząbków, trochę tego, trochę śmego. Dobra, co mi to daje? To na chwilę blokuje te, a jak zejdę, to pewnie one się uruchamiają, więc pewnie muszę rzucić moją magiczną bombkę. O fuck, ale ta kamera zadziałała zajebiście, naprawdę świetnie. Bum. Okej. O, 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 o. Say what? Dobra, muszę iść tutaj, tu jest trochę ząbków. Mm, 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 mm. Czyli muszę iść tędy.
O, okej. Bez problemu. Tutaj muszę rzucić sobie ten, e, ale czy tak, czy to, teraz tak, czy coś tu jest? Tu jest tajemnica. Tu jest tajemnica, tu jest sekret, więc ten sekret weźmiemy, chociaż pewnie to będzie tylko i wyłącznie kolejne wspomnienie. Tak, widzę butelkę, to nawet nie będzie wspomnienie, to będzie po prostu butelka i parę, i parę ząbków, i trochę serduszek, znaczy trochę różyczek i takiego fajnego sprzętu. Dobra, lecimy dalej. Alicjo, ale ty ruszasz tym S. Twoja dupa. A czy jak rzucę tutaj coś tam tego? Nie? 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 O, o, o! Fuck. Wow. Blisko, było blisko, było naprawdę blisko. E, dobra, wysadzimy to przejście. Tutaj mamy trochę ząbków. Fajnie, bo jakby to była taka platformowa... O mój Boże. Się pojawiło ten małe, małe główienko, które mnie tylko denerwuje. Opa! I co mi to daje? Co to się podnosi? To się podnosi. Mhm. I to zjeżdża, jak ja z tego zejdę. Okej, no to cyk, szybko króliczek. I ja muszę szybko biec tutaj, żeby doskoczyć tam. Fajne, podobają mi się takie elementy platformowe, bo to jest zawsze fajna, fajna rzecz. Fajna rzecz, która sprawia trochę radochy. Okej, mógłbym już wysadzić tego królika, bo już doszedłem w miejsce, do którego dojść powinienem. O mój Boże, i tutaj się robi troszeczkę niebezpiecznie, bo widzę, że tutaj jest ręka, która miażdży. Opa, okej. Okej, wysadzamy. I ten króliczek co mi robi? Ten króliczek podnosi nowe rzeczy i mogę dzięki niemu dojść do samego końca, ale którędy ja muszę iść? Aha, okej, tamtędy chyba. Dobra, króliczku. Zrób to dla mnie i przytrzymaj troszeczkę dla mnie wyżej te koła zębate, co jest dziwnym doborem platform, ale wydaje mi się, że tutaj nic w tym świecie nie jest normalne. Bum. Coś się stało? Chyba gra się załadowała. Tak mi się wydaje. Dobra, mamy tutaj kolejną część planszy. Oho. No dzień dobry panu. No e, ty. Stary. Stary. Ja mam ulepszoną broń. Mój pepper grinder jest teraz lepszy i zabije cię szybciej. Bitch. Na razie jeszcze ani razu mi się nie przegrzał. Dobra, teraz się przegrzał. Ew. To jest obrzydliwe w tym, że się przegrzewa. Nienawidzę, jak się moja broń przegrzewa. Jak nie mogę jej używać i nie mogę się spustoszenia! Okej, oko ci już pękło. Masz troszkę przekrwione, przestań siedzieć przy tym komputerze, na miłość boską. No dawaj, dawaj, no dawaj. Dobra, mogę ci tak po prostu pociąć twarz. Dobra, pociąłem ci twarz. I mogę się pobawić twoim... To jest głupie, że nie mogę się pobawić jego okiem, bo ja bym sobie zagrał w piłkę nożną jego okiem i to by było dla mnie takie fajne. Oh fuck.
O, dobra. Uff, ledwo, ledwo, ale się udało. Dobra, i no wyżej! Na koniec świata i jeszcze dalej. Dobra, tutaj coś mamy, tutaj mamy trochę ząbków i idziemy dalej. Bum, bum, bum. O, fuck. No, ej, możesz jej zadać jakiekolwiek obrażenia tej małej dżownicy, która ci zadała obrażenia też? Ona ci ten, tego obrażenia? Trochę obrażeń? Obrażeń trochę? E, proszę. E, I tam pojawiło się coś dużego. Pojawiło się dokładnie jedno małe dziecko, które mogę po prostu najzwyczajniej w świecie pewnie ostrzelać. No właśnie, i zginęło. <laughs> A, zostawię tutaj królika. Zostawię go tutaj dlatego, że... Tak? Czemu ten królik mi tutaj nie pomaga i nie otworzył mi drzwi? What? Coś się stało niefajnego z tym królikiem? E, coś się stało z tym królikiem niefajnego, tak mi się wydaje. No i co? I ten królik powinien, no właśnie, mi nacisnąć tutaj to, co się tutaj... To, to co się tutaj, te drzwi się tutaj tego... Hopa. I jesteśmy na miejscu i możemy wybuchnąć, wybuchnąć królika. What the fuck? Znowu się coś przycięło. O, dobra, i biegniemy dalej w takim razie. Jakaś duża sala, wyczuwam walkę. Wyczuwam walkę, o mój Boże. Oj, to wyczuwam walkę jest w takim słabym stylu. O nie, o nie, o nie. O fuck, dobra, ja cię potnę, ty gówniaku głupi. O fuck. Nie. O fuck. Wiedziałem, że to się tak skończy. Fucking shit. Mówię, że wyczuwam walkę tutaj, ale nie sądziłem, że aż taką hardkorową. O nie! Fuck! Nie! No, dawaj, zabij go, zabij go! Zabij go, proszę cię, bo on zada nam dużo obrażeń. <laughs> Nie! Zabijmy te dzieciaczki, bo te dzieciaczki mnie denerwują. Dobra, hop, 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 dostaniesz ode mnie w twarz, ty mała, obrzydliwa dziecięca twarzy. O, Jesus Christ. Dobra, tutaj mamy trochę życia, więc muszę je zgarnąć. I mamy trochę złotych ząbków. Dobra, tamto gówno też musi dostać troszeczkę w oko. Okej, to możemy je trochę pociąć. Trochę cię porozcinam. Obrzydliwe są. O nie, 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 dostałem, no właśnie. <laughs> Na sam koniec walki. Mam nadzieję, że oni się tutaj nie pojawią teraz. Uff. Uff, dzięki ci Boże. Zostałem ostatnią pięścią, jaka w ogóle była uruchomiona. No to trzeba być mną po prostu, żeby coś takiego zrobić. O, tutaj się otworzyło jakieś wspomnienie. Chyba tego doktora.
Some insects eat their young, and they have much to teach us.
Alive or dead.
Naprawdę? To jest rzecz, w której mówisz schizofrenicznej dziewczynce, że niektóre insekty się zjadają? To jest świetna nauka, doktorze. Naprawdę, jeżeli jesteś dobrym terapeutą, to ja bym na twoim miejscu już spasował z takimi porównaniami. O nie, tam jest... What the fuck? Co się dzieje? Ona sama biegła. Ona sama zaczęła biec. Czemu? Alicjo, czemu to zrobiłaś? <laughs> Czemu to zrobiłaś, Alicjo? Czemu pobiegłaś sama na swoją śmierć? Tam jest flaming, który... O mój Boże, to jest jakaś... No nie, to jest jakaś rzeź flamingów się odbywa. To jest jakaś rzeź flamingów, ja nie chcę na to patrzeć. Ja nie chcę na to patrzeć, tutaj biedne flamingi. Spójrzcie na te flamingi w klatkach. Flaming w klatce, flaming w kołowrotku, flaming tutaj, flaming tam, wszędzie flamingi. Wszędzie są biedne, biedne flamingi. Jeżeli nie są używane jako kije do gry w golfa, czy tam krykie, krykieta chyba. To są używane do tego, żeby biegać w jakichś kołowrotkach jak chomiki, nie, nie przymierzając chomiki. Co one biedne zrobiły? Co one wam biedne zrobiły, te małe, biedne, słodkie flamingi, które wyglądają tak uroczo i są tak niewinne w tym, co robią. Są tak niewinne. A wy je tutaj używacie w tej krainie czarów do takich ciężkich rzeczy. No tutaj są małe flamingi, no spójrzcie na te małe, słodkie flamingi. No czy to nie jest najpiękniejsza rzecz, jaką widzieliście od dawna? Biorąc pod uwagę, że w tej grze wszystko jest obrzydliwe i, i paskudnie wyglądające, to tutaj te flamingi naprawdę są bardzo piękne w porównaniu do wszystkiego innego. A twórcy tej gry zrobili z tych flamingów jedzenie. Jedzenie dla wszystkich i dla wszystkiego. No tu jest jakaś dźwignia, znowu mały imbryczek. Cześć, imbryczku. Okej, okay, będziemy mogli skakać po klatkach flamingów, no to nieźle. Ciekawe, czy będę mógł walczyć z jakimś wielkim flamingiem, to by było epickie. Jakbym walczył z wielkim flamingiem. Oj, bym go dopadł. Oj, ten flaming nie wiedziałby, co się stało. O, gdzie mam iść? Tam? Tak mi się wydaje? Nie wiem. Czy mogę w to strzelić? Czy mogę to ostrzelać? Niezbyt. Eee, gdzie ja mam teraz iść? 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 Chyba że muszę iść w tamtą stronę. Co też może być jakimś wyjściem. Zobaczymy. Zeskoczymy tutaj w dół i wracamy się do początku, żeby pójść w drugą stronę tej całej magicznej układanki. Nie, o fuck, to było blisko. Ja tak lubię na ostatnią chwilę skakać. Jej, flamingu.
O nie, tu jest dużo więcej martwych flamingów. Ew. Ew, tutaj są martwe flamingi. <laughs> Naprawdę nie wiem, co twórcy tej gry wybrali, ale to jest straszne i smutne i obrzydliwe trochę. Mogę tutaj wejść do tej klatki? Nie, nie mogę. Nie mogę się pobawić z moimi kumplami flamingami. Z moimi kumplami flamingami. Czy jest tutaj cokolwiek, co ja mogę zrobić z tej strony? Nope. Nic tu nie ma. Więc to był fail z mojej strony. That's all, folks! Jakby to powiedziały Looney Tunes. That's all, folks. Tutaj nic, nic kompletnie nie ma, Alicjo. Daliśmy się zrobić w, daliśmy się zrobić w konia oboje. Nie będę rzucał całej tej winy na ciebie, ponieważ jesteś schizofreniczką i boję się, że mnie zabijesz. Jeżeli wyjdziesz z tej gry kiedykolwiek, jeżeli gry zaczną ożywać, a takie czasy nastąpią na pewno. Na sto procent. Tak będzie? Dobra, czy mi się uda w ogóle tam dolecieć do tego? Nie! Nie! Nie, nie udało się. Nie udało się kompletnie, w żadnym stopniu. I czemu jestem tutaj? Czemu? Czemu mnie cofnęło tutaj? Mm, nie mam pojęcia. Czemu mnie cofnęło tutaj? Bla, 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 bla. Dobra, skoki, skoki. O fuck! Jesus. Na chwilę, przez chwilę myślałem, że mi się nie uda. Ale jednak jestem zbyt dobry na tą grę. Ta gra nie ma przede mną tajemnic. O, o, flamingi! Dajcie mi swoją różową siłę. Dajcie mi swoją różową siłę, flamingusie. Co ja mam zrobić? Chyba że tam jest... Nie. Chyba że tam jest nie. Nie, tam nie jest. Co ja mam tutaj zrobić? Na miłość... A, proszę bardzo. Tego nie zauważyłem wcześniej. Coś tam się podniosło, coś nam się tutaj przestawiło. A, proszę bardzo, i możemy teraz doskoczyć tam. Tego nie zauważyłem od razu, a to było takie okryte. To było całkiem sprytne, Rico. Rico. Eee, nie chcę mi się po to wspomnienia, naprawdę mam je gdzieś. Nie obchodzi mnie, jak smutne i ponure życie miała Alicja. Już mam jakiś pogląd tego, jak obrzydliwie straszne jej życie jest. I nie chcę czytać więcej informacji na temat tego, jak ona ma źle, jak ma niedobrze, jak ma obrzydliwie. O, co to jest?
Dogged persistence will be rewarded with pain. I told you to cease and desist, but my warning goes unheeded.
Jezus Maria, to jest królik, on z reguły był taki sympatyczny.
So without regret, you're about to feel like a Monster is being tossed into the boiling pot.
Ew. On wygląda jak... O, ale ty jesteś obrzydliwy królik. Co ty robisz? On się masturbuje tym? Masturbuje drążek. To jest szybki, szybka masturbacja drą-, drąga. Aha, czyli pewnie teraz muszę się dostać do tego królika i muszę go zabić. Fuck yeah. O! Okej. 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 Uha! I przeszedłem twoją pułapkę pierwszą. Tutaj flaming, o mój Boże, ten flaming ma klucz w dupie. Biedny flamingu. Biedny flamingu, ty masz, o mój Boże, on ma śruby w oczach, ma słuchawki na uszach, przynajmniej słucha pewnie dobrej muzyki. Jeżeli ma taki fajny jogging tutaj. To jest jogging dla flamingów, te flamingi będą tak wysportowane, jak nikt nigdy nie był wysportowany. Aha, czyli tutaj musimy rzucić naszego królika. Okej, nasz królik nam zawsze pomoże, bo nasz królik jest bardzo miły, a nie to co ten królik, który wygląda jak połączenie Terminatora i cyborga jakiegoś innego. Okej, użyjemy tej wajchy. O nie, o nie, on mnie uderzy, on mnie uderzy, on mnie uderzy, no właśnie. Dobrze, że uniknąłem jego ataku. Chociaż teraz pewnie mnie...
Can feel it surging.
O mój Boże, jego nogi, nogi kapelusznika to są pewnie.
Faster, my fine Don't stop now.
Don't stop now! On mówi jak ten, jak Kanadyjczyk trochę. Don't stop now! Chociaż nie, nie jestem rasistą, jeżeli chodzi o Kanadyjczyków, nie mam nic przeciwko nim i mówi może trochę jak Szkot. Trochę jak Szkot albo jak Kanadyjczyk. O nie, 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 co ja zrobiłem? A I chyba i tak jestem w drodze bez wyjścia. Tak mi się wydaje, że i tak muszę zginąć. No to fail. Trochę. Dobra, tutaj rzucamy naszego królika. Troszeczkę nie trafiłem tym królikiem, ale trudno. Nic się nie stało. Naprawdę nic się nie stało. Yy, I gdzie ja mam iść? Teraz? Dalej? Aha, czyli muszę się wrócić. Tak mi się wydaje w takim wypadku. W takim wypadku, tak mi się wydaje, że się muszę wrócić. Tutaj się coś otworzyło, tak? Tu się otwarło przejście. Tak, wiem, że to nie było po polsku powiedziane, ale dla mnie to było otwarło się przejście. E, rubbish chute. Czy jak tutaj wejdę, to mnie zrzuci w dół? Nie. Ale pewnie i tak tutaj będę musiał wrócić. Jestem o tym przekonany. U, ups. No nie, no. U, nie. Może... O, fuck! Fuck! Ale kamera źle tutaj działa. Nie. Udało się. Fuck yeah. Dobra, teraz jak to działa?
Mhm. Tak. Nie, o, czemu ona odskoczyła w bok? Ew. Ale to było słabe z jej strony. O, fuck, to jeszcze są te... O mój Boże, co tu się <laughs> dzieje? A, A, te głupie śrubki tutaj są. A, fuj, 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 fuj. Tutaj muszę cały czas unikać. Ew. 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 No, a! Mój Boże, czemu? Nie, ja nie chcę tego targetować, ja chcę stargetować to. I to jest rzecz, którą ja muszę w tym momencie stargetować i muszę ją zniszczyć. Okej. Okej, i tą śrubkę też muszę zniszczyć. O nie! Okej, i teraz mogę się pobawić z tym. Okej. O nie! Kolejne to gówno. Aha, okej. Już wiem czemu. O nie, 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 bo tu jest tego więcej. O fuck. Dostałem trochę. O fuck, znowu dostałem. Nie no! Jesus Christ, co tu się dzieje? O, ew, ew, ew. Tu jest naprawdę strasznie, tu jest naprawdę okrutnie, źle. Uuu, uuu. <laughs> Proszę, nie. Tu jest zbyt trudno. Przed chwilą narzekałem na stopień trudności, ale tu jest naprawdę bardzo, bardzo trudno teraz. Nie, nie. <laughs> Ja już nie chcę. Ja już nie chcę tu tak być. Ja już nie chcę. Nie. <laughs> No nie. Fucking shit. O, giń ty szczawiu. Giń ty szczawiu. Naprawdę gińcie wszyscy. No nie, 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 nie. Ty son of a bitch. Okej, uff. O, ale to było straszne. To było naprawdę przerażające. Oj, tak, przyda mi się. Muszę jednak z... jakiś klawisz ustawić na to zmianę targetów, bo... Mój Boże. Uff. To było trudne jak diabli.
Aż się spociłem trochę. <laughs> Aż się trochę spociłem. Bo to było naprawdę wymagające. Wymagające jak diabli. O, tutaj mogę rzucić sobie królika. Tutaj mogę sobie wejść i mogę coś znaleźć. <gasps> Znajdę jakiś sekret. Kolejną butelkę. Jeee, butelki. O, to było wow. Tylko nie wiem, jaki klawisz mam sobie wystawić teraz na zmianę targetów. Mm. Problemy pierwszego świata. Nie wiem, jakie klawisze ustawić na moim komputerze, żeby sobie pograć. O, i teraz ten przestał.
Don't you dare stop! Keep running or so help me out!
O, i teraz ten biedny, ten biedny flaming musi zapierdzielać za czterech innych. A idę nie w tą stronę. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Idę nie w tą stronę. Okej, mogę wejść tutaj. Mogę tutaj wejść, czy nie mogę? Mogę, no, dziękuję. Wow. Uuu, kolejne pięści. O nie. Okej, jakimś cudem się udało. Fuck yeah. O, w ostatniej chwili. Jej. I czy tutaj ta piąstka uderzy we mnie, czy niezbyt? Uderzy. Ale ona po prostu długo, to jest dla zmyłki takie trochę. Trochę zmyłka. Pewnie tutaj jest jakaś tajemnica. Czy to nie jest tajemnica, czy to po prostu tam mam iść? Jeżeli tam mam iść, to ja najpierw chcę rozwalić te dwa pudełka. I odzyskać troszeczkę zdrowia, bo pewnie walka z tym królikiem będzie równie denerwująca jak z tamtymi dwoma gówniakami. Ju. Tak, tam jest do dźwigni. Tam mogę iść do dźwigni. Widzę tą dźwignię. Jej! Widzę tą dźwignię. Coś tu się dzieje, wszystko się trzęsie. Dźwignia! Ej, żarówka! I co zrobiła ta dźwignia? Eee, otworzyła mi nowe przejście.
No, stop! That's enough now! Oh, stop your running, you blithering eejits!
O nie, zrobiło się zbyt hardkorowo tutaj, widzę.
You think that can stop us? The merest trifle. I'll be leaving now. You'll never catch me. Don't even try.
No i co, króliku? Królik uciekł. Ale zostawił mi przynajmniej nogi kapelusznika, dzięki czemu będziemy mogli go troszeczkę bardziej naprawić teraz. Nie wiem, czy te nogi się ruszają, znaczy te pięści się ruszają tutaj w jakikolwiek sposób, czy też nie.
Okej, i mogę użyć, mogę użyć tych wajch. Ja chcę użyć tych wajch. Bo te wajchy wyglądają fajniej niż ta wajcha. Bo ta wajcha ma, jest imbryczkiem, a te wajchy sterują tutaj wszystkimi flamingami. Chcę być nowym mistrzem flamingów. To będą nowe Pokemony. Flamingi. Każdy z nich będzie miał inny atak. Będą mieli ataki biegania, umierania i bycia smacznym. Okej, i nogi kapelusznika w bardzo pięknej gracji wskoczyły do środka. I ja też wskoczyłem do środka. Yeah. Fuck yeah. Kapelusznik już będzie miał nogi. Jupi. I wpadliśmy z powrotem tutaj. I pojawiło się troszeczkę więcej tych.
Dexterity will make a nice change. Expect no thanks until I'm completely reconstructed. No resting on laurels, chiffoniers, chaise lounges, mean folding chairs, uh, stools.
Mm.
Uh, uh.
Stools? Ew. Nie wiem, czy on teraz mówi o stołkach, czy o gównie. Dobra, czyli w tym widzę nic nie ma innego. Ew. Szkoda. O nie, i żeby stąd wyjść, muszę znowu zrobić ten magiczny ruch. Ale wiecie co, w sumie skończę tą sesję nagrywania. Nie wiem, jaka długa ona była. Wydaje mi się, że około godzinki, półtorej. Eee, będę starał się do skoku tą Alicję jednak nagrywać, bo to jest fajna gra, sprawia mi frajdę, fajna platformóweczka moim zdaniem. E, zachęcam was do komentowania i oceniania tego filmiku, mm, polecenia z waszym znajomym, jeżeli uważacie, że może im się spodobać. E, I zapraszam was, jeżeli nie jesteście moimi widzami, do subskrybowania. Tak troszeczkę zaczynam się sprzedawać, jednakże e, mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe. Ale to jest taka sprzedaż raz na jakiś czas, raz na jakiś czas, tylko będę się tak sprzedawał w taki sposób. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Alice, Madness Returns i nie tylko. Na razie, pa!